Sok jabłkowy, gruszkowy czy burakowy to produkty, które górale z okolic Łącka wyrabiali od lat. Tradycję kontynuuje Krzysztof Maurer, sadownik z Zarzecza. Wedle tradycyjnych metod i w naturalny sposób produkuje soki tłoczone bezpośrednio ze świeżych owoców, warzyw i ziół.
Niejednokrotnie już mówiłem o tym, że związany jestem od urodzenia z sadem, a mianowicie yy, dlatego, że moją mamę z sadu wzięli na porodówkę i, i dla... tak się utarło, że urodziłem się w sadzie i tak mi pozostało, że do dzisiejszego dnia moją pasją i moim największym hobby to jest produkcja owoców, a później upłynnianie ich. To jest całkowicie ekologiczne, dlatego ten sad wygląda tak, a nie inaczej. Koledzy sadownicy, jak będą na to patrzeć, to, to powiedzą, co on to tutaj pokazuje. No ale to, to jest uprawa bez żadnych chemikali, bez pestycydów, bez herbicydów, tak jak widać tu. Jabłka typu Landsberska, Boskop, Cesarz Wilhelm, nawet i ten słynny żeleźniak czy grochówka, koksa pomarańczowa. Z takich nowszych to Jonatany, Bankrofty, słynny Ajdaret, którego tutaj zbieramy.
Zarówno receptura tłoczenia, jak i same owoce, z których soki powstają, nie zmieniły się od lat. Zmieniła się za to technologia. Tłocznia pana Krzysztofa od lat systematycznie się rozwija.
Jak przywiezione zostają z sadu, owoce są przyjmowane, zważone, sprawdzone. Muszą być świeże, niezgnite, nie uszkadzane zbytnio mechanicznie. Po takiej ocenie te owoce są poddawane myciu, następnie rozdrabnianiu, tłoczeniu.
Po umyciu, przebraniu i rozdrobnieniu owoce trafiają na prasę, dzięki której powstaje z nich miazga.
Ta miazga powstaje z rozdrobnionych owoców. Przy naszej produkcji do miazgi nic się nie dodaje. Owoce są rozdrobnione na zimno i tłoczone na zimno. Żeby ten proces tłoczenia przebiegał sprawnie, trzeba odpowiednio te owoce rozdrobnić. No i ważne jest, żeby ten proces odbywał się dosyć szybko i ten proces tłoczenia trwa od trzydziestu do czterdziestu minut, a po tłoczeniu trzeba bezpośrednio ten sok pasteryzować, żeby maksymalnie skrócić czas obróbki tych owoców.
Ostatnim etapem produkcji soków jest ich rozlanie. Sukces tłoczni pana Maurera kryje się w szerokiej ofercie opakowań, w których są one dostępne.
Preferuję opakowanie szklane, bo do takich produktów naturalnych wydaje mi się, że najlepsze jest szkło. W zależności od owoców wydajność jest w granicach od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent. Z kilograma uzyskujemy zero przecinek sześć do zero przecinek osiem litra soku. To reszta to są wytłoki owocowe i one są wykorzystywane, zużywają to rolnicy do karmienia zwierząt gospodarskich.
Pracy ojca przyglądam się praktycznie od urodzenia, dlatego że firma działa od dwa tysiące drugiego roku. Ja się urodziłem w dwutysięcznym, więc, y, praktycznie, że od kiedy zacząłem chodzić, to przyglądam się tej właśnie pracy. Zajmuję się przede wszystkim jeżdżeniem wózkiem, y, trochę mechaniki, trochę, y, zajmuję się rozlewami, tłoczeniem i też, y, pracami polowymi.
Jeśli chodzi o naszą ofertę, no to mamy soki owocowe w wersji ekologicznej i konwencjonalnej, mamy soki kiszone.
Tłocznia Maurerów oraz jej sukces nie przeszły bez echa w okolicy. To właśnie panu Krzysztofowi mieszkańcy Łącka zawdzięczają rozsławienie lokalnych produktów na całą Polskę.
Krzysztof Maurer wpadł na pomysł dwadzieścia lat temu, żeby te soki tłoczone zamykać w butelkach i sprzedawać je klientom, żeby po prostu skosztowali tego płynnego jabłka czy gruszki i ludzie po prostu kosztują to i kupują. Wiedzą, że to jest dobre, że tak ma smakować sok.
Szczególnie to bym polecał sok śliwkowy, dlatego że ta śliwka jest dobra w każdej postaci. Też ma takie właściwości dobre na układ trawienny, pokarmowy, czy to będzie w postaci soku, czy w postaci powidła, czy w postaci tego y, mocniejszego trunku, który nazywamy śliwowica.
Pan Krzysztof jest jedynym w Polsce legalnym producentem oryginalnej śliwowicy łąckiej, znanej w całym kraju. Jednak początki nie były proste, ponieważ przepisy w Polsce zabraniały destylacji alkoholu na masową skalę.
Ile lat mi to zajęło? Powiedzmy, że takie konkretne działania zaczęły się w dwa tysiące czwartym, piątym roku, ale przepisy, które obowiązywały wówczas, nie pozwalały na uruchomienie legalnej produkcji przy tej mojej tłoczni soków. Dopiero rozporządzenie unijne z dwa tysiące ósmego pozwoliło na to, że w Polsce można było uruchomić wytwórnię.
Wszystkie owoce pozyskiwane są z regionu tutaj Łącka i okolic, i z regionów ościennych. A śliwkę, no na słynną śliwowicę yy, kupuję tylko i wyłącznie od producentów, od sadowników, którzy są yy, w Kotlinie Łąckiej i produkują ją yy, zgodnie z zasadami yy, ekologicznymi. I oprócz śliwowicy mamy jabłkowicę, jabłkowicę dębową, czyli leżakowaną. Oprócz tego prawie trzydzieści smaków destylatów, praktycznie z każdego owocu, który tutaj rośnie w tym regionie. Mamy porzeczkowice, aroniowice, czereśniowice, truskawkowice. Brakuje czasu, żebym te wszystkie produkty powymieniał.
Gospodarstwo pana Krzysztofa to wciąż firma rodzinna. On odziedziczył ją po ojcu i także planuje ją przekazać swoim dzieciom.
To gospodarstwo, które przekazywane jest, że tak powiem, z dziada, pradziada i mój dziadek i mój ojciec produkowali owoce,
Wiążę swoją przyszłość z firmą, którą założył ojciec, dlatego że jest to rodzinna firma, mamy tu rodzinną atmosferę i dlatego też, że produkujemy dość niszowe produkty, które nie są spotykane na polskim rynku i warto jest pchnąć to dalej.
Warto kontynuować rodzinną, wiekową tradycję, która nie tylko korzystnie wpływa na lokalnych przedsiębiorców, ale również daje możliwość spełnienia marzeń pana Krzysztofa.
żeby ta najmniejsza i reszta rodziny wspólnie ze mną zbierała jabłka i nie musiała się o nic innego więcej martwić. I żeby my ten owoc ziemi, te jabłka, te gruszki, te śliwki upłynniali na wszystkie możliwe sposoby.